Cześć, witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku na temat inteligentnego inwestowania i szukania rozwiązań. Jak wiesz, jest to kanał, w którym w dużej mierze skupiam się na tematach złota inwestycyjnego. Dlatego jeśli chcesz, żeby Cię nic nie omijało, zasubskrybuj ten kanał, skomentuj, zostaw lajka, będę wdzięczny za każdą reakcję. Dziękuję Ci za Twój czas, za to, że jesteś i oglądasz te materiały. I właśnie w dniu dzisiejszym chciałem się przede wszystkim bardzo mocno skupić nad tym dylematem, który bardzo często mają ludzie na samym początku. Czy kupować złote monety, czy złote sztabki. Nad tym dzisiaj się zastanowimy, zobaczymy za i przeciw i rozważymy wszystkie opcje. Dlatego zapraszam Cię do oglądania. Lecimy! Na sam początek jednak chciałbym przypomnieć o czymś, co może jest oczywiste dla większości z Was, ale warto o tym zawsze przypominać. Wszelkiego rodzaju obrączki, pierścionki, łańcuszki, czyli biżuteria nie jest złotem inwestycyjnym i ma znacznie niższą wartość przy odsprzedaży. Złoto inwestycyjne ma próbę powyżej 900 i jest produkowane w formie monet oraz w formie sztabek. I jakie są różnice między nimi? Moneta sama w sobie kojarzy się ze środkiem płatniczym. Monety bulionowe, bo tak inaczej są zwane te monety inwestycyjne. Pierwsza z nich i najbardziej rozpoznawalna to południowoafrykański Krugerrand, który został jako pierwszy wybity w 1967 roku. Także monety mają przede wszystkim, oprócz wartości samego złota, mają także ten element kolekcjonerski, więc jeśli jest to dla Ciebie istotne, to może warto pójść w tym kierunku. Każda z monet ma swój charakterystyczny, w zależności od producenta, od dostawcy, emblemat, a niektóre z nich mają dodatkowo wybity nominał o danej wartości 50, 100 na przykład funtów, jeśli to jest wypadek, jeśli mówimy o Brytanice. I w tym momencie może to ułatwić, nie musi, ale może to ułatwić na przykład transport, przewiezienie na przykład dwóch, trzech czy iluś tam monet poprzez granicę, bo są traktowane jako środek płatniczy. Oczywiście my ich nie będziemy sprzedawać gdzieś tam za 100 funtów monetę uncyjną, tylko po wartości z danego dnia, kiedy będziemy go chcieli sprzedać. Natomiast sztabki, jak dla mnie, to przede wszystkim prestiż. Zawsze mnie się będą kojarzyć z możliwością gromadzenia majątku, z czymś trwałym i sztabki są same w sobie zapakowane w tak zwane certipaki. Mówię o tym w we wcześniejszych nagraniach, warto do nich wrócić, zobaczyć, czym są certipaki. Każda sztabka jest oznaczona charakterystycznym, wyjątkowym dla siebie numerem seryjnym i to opakowanie samo w sobie jest już certyfikatem, jest czymś, co potwierdza autentyczność. Natomiast monety bulionowe, monety inwestycyjne, jedyna rzecz, która się na nich zmienia, to jest właśnie rok produkcji, dlatego tu jest bardziej ten charakter taki dodatkowy, kolekcjonerski, który może z czasem zwiększyć ich wartość, chociaż niekoniecznie tak musi być. Dlatego też sztabki, tak jak wspomniałem, to jest element, który daje możliwość czegoś łatwiejszego, tak jakby budowania kapitału i przekazywania go w dowolny sposób. Sztabki są też odrobinę tańsze, chociaż to nie ma może wielkiego znaczenia przy kupowaniu, bo to te różnice nie są nie wiadomo jak duże. Najważniejsze jest to, żeby po prostu zastanowić się nad tym, czy bardziej chcemy iść w kierunku tego złota, które chcemy gdzieś tam przechowywać i kolekcjonować, mieć tą dodatkową wartość kolekcjonerską, czy może tego czegoś, co nam się kojarzy z trwałością, z tą pewnością, że mamy certipak, mamy certyfikat, że w łatwy sposób możemy go gdzieś tam później w przyszłości spieniężyć, przekazać i po prostu obdarować dowolną osobę, której chcemy dać bądź wykorzystać na własne potrzeby to złoto, które gromadzimy. Druga sprawa, jeśli chodzi o monety i sztabki, to to, że monety są wybijane najczęściej w wagach 1/10 uncji, ćwierć uncji, pół uncji i uncja. Natomiast sztabki mają o wiele więcej nominałów, począwszy od 1, 2 gramy, 2,5, 5, 10, 20, uncja i tak dalej, i tak dalej, do kilograma i nawet więcej. Także tu ta możliwość manewru, można by powiedzieć, w wypadku sztabek jest większa. Jeśli chcesz kupić sztabkę bądź chcesz ją podarować, przykładowo jako prezent, jedno, dwugramową, żeby nie przekazywać pieniędzy, które tracą na wartości, a też nie możesz sobie pozwolić albo nie chcesz wydawać nie wiadomo ile pieniędzy, to o wiele korzystniej ci będzie kupić taką sztabkę o niskim nominale. Natomiast monety, no to już jest właśnie przeważnie ćwierć uncji, pół uncji, czyli te 15,5 grama, czy uncja 31,1 grama, czyli to już jest konkretny wydatek. Natomiast też w drugą stronę dla sztabki, jeśli ktoś już wydaje i ma konkretne pieniądze, więcej pieniędzy i chce je ulokować w tym, tak jakby to powiedzieć, żeby chce przenieść, skoncentrować duży kapitał w małej objętości, to już właśnie taką możliwość dają już sztabki na przykład 100 gram, 250, kilogram, czy nawet większe sztabki, które właśnie w tej małej objętości przynoszą bardzo dużą wartość. I różnice potem jeszcze między monetą A właśnie, a sztabkami weryfikacji. No tak jak często wspominam, na przykład sztabki z kluczowych mennic zapakowane w certipaki. Tutaj akurat sztabka z pampu z Veriscanem, o tym też mówię na jednym filmie, że to już jest sam sobie certyfikat. Złote monety bulionowe można sprawdzać poprzez spektrometr. One też mają coś takiego, jak chce się je sprawdzić, też mają swój charakterystyczny dźwięk. Teoretycznie z jednej strony łatwiej je sprawdzić, ale z drugiej strony, no właśnie, trzeba to umieć zrobić. Same sztabki, tak jak wspominam, zapakowane w certyfikowany sposób. Warto się nad tym zastanowić, co dla Ciebie w tej sytuacji na początek ma różnicę, czy chcesz, tak jak mówię, pójść w kierunkach kolekcjonerskich, czy może w kierunkach przechowywania majątku, który będziesz przekazywać bądź wykorzystywać w najbliższej przyszłości. Podsumowując, co wybrać, monety czy sztabki? Nie ma jednoznacznej odpowiedzi i wszystko zależy od preferencji osobistych, osobowych, czy ktoś woli bardziej pójść w kierunkach kolekcjonerskich, czy ceni sobie prestiż, bezpieczeństwo, które dają sztabki certyfikowane, numerowane, zapakowane i od razu podane z certyfikatem. Wszystko będzie zależeć od Ciebie, natomiast ja uważam osobiście, że warto przede wszystkim zacząć, nie zastanawiać się nie wiadomo ile nad daną sytuacją, tylko po prostu na miarę swoich możliwości część swojego majątku gromadzić w fizycznym złocie inwestycyjnym. I czy to będą monety, jeśli tak czujesz, niech to tak będzie, czy to będą sztabki, niech to także tak będzie. Tym bardziej, że jeśli masz pieniądze, możesz je kupować jednorazowo, od razu, natychmiast dostajesz. Jeśli natomiast chcesz przeznaczać regularne kwoty na złoto i kupować go systematycznie, kupować go stopniowo, to także możesz go w obecnej sytuacji zacząć kupować i budować swój majątek w oparciu o fizyczne złoto inwestycyjne, bo to jest najważniejsza, najważniejsza informacja dla Ciebie, że to aktywo, jakim jest złoto, jest jednym z kluczowych elementów, w którym inwestują ludzie, którzy chcą żyć spokojnie, którzy chcą żyć bezpiecznie i którzy myślą o tym, jak budować trwale swój majątek w obecnych, bardzo zmiennych czasach. Czego Ci serdecznie życzę, żebyś właśnie żył spokojnie, żebyś miał poczucie tego, że Twoje pieniądze są bezpieczne. Dziękuję Ci za dzisiejszy czas, za poświęconą, za obejrzany odcinek. Po raz kolejny proszę o subskrypcję, komentarz, reakcję. Dziękuję i zapraszam do następnych odcinków. Pozdrawiam Cię serdecznie. Cześć.